Szczęść Boże, dzień dobry. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Zbliżamy się do Pięćdziesiątnicy. To będzie piękny dzień, piękne spotkanie z Jezusem Chrystusem w mocy Ducha Świętego, na chwałę Ojca. I to słowo, które też dziś daje nam Kościół, nas prowadzi właśnie w stronę Pięćdziesiątnicy. Czytamy dziś fragment modlitwy Pana Jezusa, gdzie woła o jedność Kościoła. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Jedność, aby świat uwierzył. To jest mocne słowo. To jest mocne słowo, które mnie porusza. Powiem tak, kto był w Ziemi Świętej, a módlmy się za Ziemię Świętą, za Izrael, za Izraelczyków, Palestyńczyków, za ten konflikt na Bliskim Wschodzie w ogóle, bo to umiłowana ziemia Boga, tak? I dla nas umiłowana. Ale właśnie tam widać, jak bardzo poróżnieni są chrześcijanie, nawet w tym najświętszym miejscu, jakim jest pusty Boży grób. Jak brakuje tego bycia razem, bycia w jedności. Jak bardzo dzisiaj w różnych miejscach przecież ludzie nie patrzą na to, czy ktoś jest katolikiem, protestantem czy prawosławnym, tylko odrzucają w ogóle Jezusa, odrzucają chrześcijaństwo. Tak się czasem martwię o ludzi, którzy szukają, czy jak patrzą, jak się kłócą katolicy z zielonoświątkowcami, a to tam ewangelicy, a to jeszcze metodyści.
Na ile jesteśmy w stanie dążyć do jedności, aby być wiarygodnym świadkiem Ewangelii. To jest niewątpliwie słowo takie bardzo ekumeniczne. Papież Franciszek powiedział, że jedno możemy być tylko, kiedy razem pójdziemy. Nie kiedy będziemy zaczynać od doktryn, bo tu się zawsze pokłócimy. Doktryny są później. Najpierw ma być miłość. Popatrzmy, najpierw Jezus umył nogi uczniom, potem ich uczy. Jest potem modlitwa, tak? Potem różne już wydarzenia związane z pojmaniem, tak? Ale najpierw jest umycie nóg, najpierw jest doświadczenie miłości, więc o tą miłość między chrześcijanami wołajmy. To jest też intencja na to zesłanie Ducha Świętego. Chrześcijanie muszą być jedno, nie będą jedno przez to, że ustalimy, tak, wierzymy tak, wierzymy tak, wierzymy tak. I niech nikt nie myśli, że jedność Kościoła nastąpi, że teraz wszyscy, którzy nie są katolikami, nagle się nimi staną. Tak nie możemy myśleć. Jedność jest tajemnicą, którą Bóg ma w swoim sercu i On tą jedność doprowadzi. A my co możemy robić? Zbliżać się do Jezusa, ja i ty, i inni chrześcijanie. Im bliżej my będziemy Jezusa, tym bliżej będziemy siebie. Jeszcze raz cytuję Franciszka, że jedność jest budowana wtedy, odkrywana wtedy, kiedy razem idziemy, a więc razem pójdźmy. W jedności, w szacunku, w otwartości. Jeden na drugiego, z tą wymianą darów. Przecież tyle możemy się nauczyć od naszych kochanych braci ewangelików, zielonoświątkowców, baptystów, prawosławnych, anglikanów czy innych chrześcijan, którzy mają bardzo konkretną swoją duchowość, Jezusową duchowość, tak? I to nie znaczy, że nie jest istotne, jak wierzymy, bo te różnice są. Ale skupmy się na tym, by się zbliżać do Jezusa, by dawać wspólne świadectwo Jezusa Chrystusa, życia Ewangelią, a Pan poradzi sobie z różnicą doktrynalną, czy w ocenie różnych sytuacji na świecie, bo przecież też się tu różnimy, ale im bardziej będziemy Jezusowi, tym bardziej będziemy bliscy sobie. Ale to słowo jest też dla Kościoła katolickiego, byśmy wszyscy byli bliżej Jezusa. Wtedy naprawdę te różne prądy w duchowości nie będą dzielić. One będą uzupełniały się wzajemnie, tak? Troszczymy się też o tą jedność w rodzinach, tak? Bo jedność wynikająca z miłości, czy miłość jest spoiwem jedności, tak? Jest tym, co przekonuje do Ewangelii, do Jezusa, do Kościoła, do życia Jezusem.
No to o to się módlmy, o to troszczmy się w naszych słowach, w naszych czynach, a trwając w nowennie przed Pięćdziesiątnicą, wołajmy o Ducha Świętego z darem jedności, by przyszedł i nas uzdolnił do wspólnej drogi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.